Siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj 10 skrzyneczek Spectrum 2 razem z LookAss'em. Przywitaj no się.
Siemanko, witam wszystkich widzów.
Wow, właśnie dzisiaj będą potężne reakcje przy 10 skrzynkach, nie za duża ilość, ale kosztowało mnie to wiadomo, no moje ostatnie oszczędności, tym bardziej przed 10 jeszcze jest. Polujemy na to kałaszka, no bądź koska, no nie? Bo reszta to jest taki, no gówno, no co będę gadał. A, ewentualnie, ta albo to.
Dokładnie.
Nie, to też jest spoko, Łukasz. Jakby to poleciało na przykład Field Tested, to jeszcze jest G, no nie? Field Tested w górę. No.
Pójdzie na tikety.
No a jak? Jeszcze widzowie zarobią oczywiście. Nie, że ja. Bo to są z pasji tikety robią.
Wszystko z pasji, tak, wszystko z pasji.
Tak, pasja przede wszystkim. Pasja przez S, nie przez dolar. <laughs> Let's go! Zaczynamy z pierwszą. No way, ej, ja nie otwierałem z, nie wiem, pół miesiąca skrzynek, no nie?
Czyli będzie podkręcony drop.
Oj, dwa różowe mi przeleciały. No nie, bo tam na starcie też był. Dobra, którą skrzynkę?
Tak, był.
Którą skrzynkę? Dawaj ty pomysł zarzuć.
Dobra. Przedostatni klucz i ostatnia skrzynka.
Dobra. I ostatnia skrzynka. No way! Let's go! Dobra, jak dropnie teraz kosa, to masz ode mnie coś. Pierdol, co? Dobra. To teraz ja wybieram.
Dobra.
Ja sobie wybieram na przykład pierwsza i pierwsza.
Którą skrzynkę?
Tak skomplikowane takie wybiorę akurat.
Dobra.
Pogmatwane. Spektrum 2, nie jedynka, bo w dwójce trochę ciut lepsze itemki były. No i miałem ogólnie więcej spektrum dwójek. Więc mniej mnie to kosztowało, tak my.
Ładny skin. Mi się podoba ten skin.
No, ej.
Jest tani, ale jest ładny.
Fajne.
Nawet widać kulę, zobacz, na magazynku.
Fajne.
Tak jakby był przezroczysty troszeczkę.
Kule. Kule, dobrze.
No, zobacz.
Dobrze widać kule, że nie zostały zostawione w gardle kolegi. Dobra.
Wow.
Którą skrzyneczkę? Którą skrzyneczkę?
Czwarty klucz, trzecia skrzynka.
Czwarty klucz, trzecia skrzynka. Nie wiem, czy ci będzie dobrze głośno słychać, bo ci ciut przyciszyłem, bo wcześniej krzyczałeś, a teraz tak chyba się wstydzisz.
Słyszałem na ciebie.
Teraz się chyba trochę wstydzisz.
O.
Nie wiem, czy cię CS nie będzie zagłuszał.
Jeszcze bliżej mikrofon.
O, no. Nieźle, niezły drop, Łukasz. Wydaje mi się, że kwalifikujesz się na bana.
Bardzo lubię tego Glocka, dlatego...
Dobra, to może ja teraz wybiorę, patrz. Druga i druga opcja.
No. A ja... Sensu.
Tak przekombinowałem. I patrz, różowy. Kurnia.
Nawet różowy nie leci.
No mówię, że różowy.
Wow.
S jest różowy.
Wow.
<laughs> Widzisz?
Piękny różowy skin.
Ja, łapeczka w górę chyba się tu dla mnie zależy i sobie dzwoneczkiem, ok. Dobra, ej, a jak ja bym człowieku w opisie dał na przykład Tipply na donate albo zrzutkę, że mi ludzie płacili za to, że robię openingi, żeby w sensie, że o, sponsorowali mnie, bo wiesz, no ja nie mam pieniędzy, więc za niedługo, za kilka openingów już nie będę miał za co otwierać.
Szacun.
Dobra, chuj z tym. I którą skrzyneczkę?
Za co jeść?
No za co jeść? No dobra, to akurat dla mnie lepiej, bo bym trochę schudł. Dobra,
Pierwsza skrzynka, a klucz ostatni.
No way.
Teraz będzie dobrze, no w końcu musi.
Dobra, to będzie... Tak, to jest balans teraz zachowany. I po środku będzie... Gówno wielkie! <laughs> Żółty, kurnia, żółty i TV.
Wow. Nawet nie żółty, bo już zeżarty, kurde, przez...
Jedno wielkie gówno. Dobra, teraz ostatni klucz i pierwsza skrzynka, tak? Bo ty dawałeś na odwrót.
Dobra. Tak.
Dobra, let's check. Bo pewnie to cokolwiek. Ło!
Wow, różowy i czerwony. Teraz jeszcze wypada kosa.
Różowy, czerwony i dwa fioletowe. <clears throat> O, ale skinek. Ej, lol, to wygląda jak z jakiegoś Battlefielda, co?
Też mi się podoba.
Albo Call of Duty, nie wiem, nigdy nie grałem za bardzo w takie gry, ale...
Jest genialny ten skin.
No, to jak kałaszek wanilia.
Tani. Nadaje się do nagrania odcinka tanie, dobre skiny.
Do pieca.
Co?
Do pieca się nadaje jak A, dobra, dobra.
<laughs> Jak trzeba.
Jak pewny rodzaj drzewa, ale za niedługo już nie będzie można nim palić. Dobra, co? Którą teraz ty wybierasz?
Środkowy klucz, środkowa skrzynka.
What? Dobra.
Tego się nie spodziewałeś.
No way, ej, a może kto gra w kartę ma łeb obdarty? Dobra, sprawdźmy, co dropnie.
Bizon fajny, posiadam go, jest przekotem.
W ogóle... O kurnia mać!
Ło, ajajaj.
Ej, tak blisko jeszcze nie było dzisiaj.
Nie, ale coraz bliżej.
Oceanicz, ej, ale ładny odcień z tego niebieskiego fest.
Lubisz niebieski kolor?
No, bo mam autyzm.
Jesteś akustyczny?
Dobra. Ech, no jak? Pa, ogólnie to tak sobie teraz wymyśliłem, że jak masz spectata tutaj na te skiny, no nie? Że zbadać sobie możesz, to jak masz kosę, to też powinieneś na przykład kliknąć i powinieneś mieć cały katalog kos, które są dostępne w tej skrzynce.
No. Powinni to już dawno wprowadzić, ale...
No? No, ale nie, tak mi się wydaje, no kurnia. Tak to w sumie nie wiesz, co możesz dropnąć.
Nie wiem. Tak.
Musisz szukać sobie, nie wiem, na jakichś innych stronach, co tam jest do dropnięcia.
Zewnętrznych, dokładnie.
Głupie. Głupie, nawet na Steamie tego nie ma napisanego. O, dobra, ale kaszana, e. Uuu, a nie.
Poszli na łatwiznę.
Dobra, to w miarę jakby... Dobra, a ty jak? Nie no, wiadomo, gówno. A, w którą skrzynkę, Łukasz? <laughs>
<laughs> Proszę, ostatni numer.
Ja nie mogę, dobra. Ostatni numerek. <laughs> Dobra.
Wow. Działo lamy poproszę teraz.
Pyk. Let's go. No trochę mi przeleciało, no nie? Znaczy game mnie przeleciał na kasę. S. Proszę, no kurwa.
No, zobacz, zobacz, były dwa różowe. Ja.
Ale dziwny ten skin.
Te skiny nie są brzydkie, ale no, tanie.
No ale ceny są paskudne.
Tak jest.
Dobra. No co, unlucky. A trzeba przypomnieć, że jakby ktoś chciał na przykład kupić skinki, to może do mnie napisać na Discordzie, albo ktoś by chciał sprzedać skinki, też do mnie na przykład może napisać.
Pierwsza dostawa.
Dzisiejszy właśnie dzień za tutaj zaofitował, co? Tak dziwnie to brzmi. Tutaj nowe koski, niezbyt piękne, ale jakby ktoś takie chciał, budżetowe na pewno. Ej, one są w ogóle wszystkie w tym samym skinie, a nie, to jest popiół, a to jest zamaskowany, miejski, zamaskowany, miejski, zamaskowany.
Ten też, tak.
No albo ewentualnie jak ktoś tam po 10 już by był, no to zapraszam. Dobra, no i co? Następny opening będzie pewno też za niedługo, ale chyba trzeba się pożegnać, także dzięki widzowie za oglądanie, łapeczka w górę, z dzwoneczkiem, wbijajcie na streamy na głównym kanale, tak jakby. Link w opisie. Siemano, ty co masz do powiedzenia, że opierdzieliłeś mnie na kasę?
Jak wam się podobało, to napiszcie piękny komentarz, bo Maćkowi będzie miło.
Uuu, pewnie. Tak.
Pamiętajcie, żeby wpłacać, bo Maciek nie ma pieniędzy.
Nie!
Co? Co?
A, chcę gdzie wpłacać? Dobra, <laughs> nieważne, wbijaj.
Na konto. <laughs>
No, jak on to podał na PW. Siema!